Zamek Czocha to jeden z najpiękniejszych i najbardziej tajemniczych zamków w Polsce. Należy do najlepiej zachowanych zespołów warownych w Sudetach. Został wzniesiony w połowie trzynastego wieku, prawdopodobnie na polecenie króla czeskiego Wacława pierwszego, jako warownia graniczna na pograniczu śląsko-łużyckim. Położony jest na granitowo-gnejsowym cyplu, wzniesionym na wysokość trzystu dwudziestu metrów nad poziomem morza, nazywanym Cisową Górą, nad utworzonym na początku dwudziestego wieku w zakolu Kwisy Jeziorem Leśniańskim, w miejscowości Sucha na Pogórzu Izerskim w województwie dolnośląskim. Na przestrzeni wieków zamek wielokrotnie zmieniał swoich właścicieli. W czternastym wieku władają nim książęta piastowscy Henryk pierwszy Jaworski i Bolko drugi Mały. Pod koniec czternastego wieku wraca do korony czeskiej. Zamek staje się siedzibą rodów rycerskich von Don i von Klux. Od połowy piętnastego wieku przez dwieście pięćdziesiąt lat zamek należy do łużyckiego rodu von Nositz. W roku tysiąc dziewięćset dziewiątym zamek kupuje bogaty drezdeński producent wyrobów tytoniowych Ernest Gütschow, który pod kierunkiem znanego berlińskiego architekta Bodo Ebhardta dokonuje gruntownej jego przebudowy na wzór romantycznego zamczyska, okrytego na poły historyczną, na poły fantastyczną szatą z nowoczesnymi rozwiązaniami, jak na przykład systemy wachtowo-alarmowe, aparatura chłodniczo-klimatyzacyjna, zapadnie, tajne przejścia, tajemnicze pomieszczenia. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym Ernest Gütschow opuszcza zamek, zabierając najcenniejszą część wyposażenia. Jednak w zamku pozostaje dużo cennych przedmiotów, które stają się po wojnie łupem dla grabieżców. Świadkowie tych zdarzeń opowiadali o rzędach wyjeżdżających z zamku po brzegi wypełnionych ciężarówkach. Przez długi czas plądrowano zamek w poszukiwaniu ukrytego skarbu. Nadal krążą legendy, że jeszcze spoczywa on gdzieś w dobrze ukrytym miejscu.
Okazała budowla oparta jest na nieregularnym, wydłużonym południkowo planie, charakteryzuje się rozczłonkowaną bryłą, składającą się z budynków powstałych w różnych wiekach i w różnym stylu. Są to budynek bramny z holem wejściowym, basteja dziobowa, baszta bramy dolnej, zespół bramy dolnej, cylindryczna wieża z czternastego wieku, budynek wschodni łączący hol wejściowy z pałacem, pałac z szesnastego wieku i średniowieczna wieża mieszkalna. Malownicze położenie, fascynująca architektura, bogata historia przeplatana licznymi legendami, organizowane tu liczne festiwale i tematyczne imprezy przyciągają pasjonatów historii i sztuki, artystów, filmowców, a przede wszystkim ogromne rzesze turystów. Jego piękno zostało docenione przez National Geographic, wpisując go w roku dwa tysiące dwunastym na listę siedmiu nowych cudów Polski. Zamek Czocha został również wyróżniony przez Polską Organizację Turystyczną, przyznając mu certyfikat Najlepszy produkt turystyczny roku dwa tysiące dziewiętnastego. W zamkowych murach nakręcono liczne filmy, Gdzie jest generał, Wiedźmin, Fabryka zła, Poza lasem Sherwood, Marion, Królowa Złodziei, Legenda, Dywersant, Święta Wojna, Pierwsza Miłość, Tajemnica Twierdzy Szyfrów, Dwa Światy czy Sensacje dwudziestego wieku. Brama prowadzi bezpośrednio na podzamcze Górne. Tworzy je wydłużony zespół zabudowań pomocniczych z przełomu szesnastego i siedemnastego wieku. Z zamkiem łączy je droga biegnąca rodzajem szyi, ujętej w dwa mury kurtynowe. W jej przedłużeniu ciągnie się dwuprzęsłowy most zachodni przerzucony nad suchą fosą. Sąsiadujący z zamkiem poziom podzamcza dolnego stanowi ogród z elementami małej architektury ogrodowej z licznymi motywami zdobniczymi.
Z Przedzamcza Dolnego rozpościera się widok na elewację frontową zamku. Jej dominantę stanowi cylindryczna wieża ostatniej obrony z czternastego wieku, nakryta podwójnym kopulastym hełmem. Obecnie pełni funkcję wieży widokowej. Południowo-wschodnią część budowli stanowi trzy- i czterokondygnacyjny budynek z siedemnastego wieku, nakryty wielospadowymi dachami o arkadowych podziałach i ozdobiony neorenesansowym szczytem, zwieńczonym naturalnej wielkości metalowym posągiem Minerwy. Dojście do zamku prowadzi przez trójprzęsłowy most wschodni z tysiąc sześćset jedenastego roku, zakończony ozdobną furtą z tympanonem. Główne wejście do pomieszczeń zamkowych opasa wczesnobarokowy portal z herbami rodu von Uechtritz i kartuszem herbowym von Nositz.
Z Podzamcza Dolnego udajemy się na dziedziniec zewnętrzny. Prowadzi do niego dwuprzęsłowy most zachodni, przerzucony nad suchą fosą oraz zespół bramy dolnej. Dziedziniec zewnętrzny, nazywany też dziedzińcem dolnym, przylega do zamku od zachodu. Zlokalizowany jest na obszarze międzymurza i ograniczony jest od zachodu murem kurtynowym z drewnianym gankiem wzdłuż korony. Jego północną część stanowi basteja. Do dziedzińca od wschodu przylega średniowieczna wieża mieszkalna, składająca się z dwóch czterokondygnacyjnych segmentów, nad którymi góruje ośmioboczna sygnaturka z iglicą. Schodami udajemy się na dziedziniec wewnętrzny, gdzie rozpoczyna się trasa zwiedzania wnętrz zamku. Zwiedzanie odbywa się wyłącznie z zamkowym przewodnikiem. Tu ciekawostką jest studnia wydrążona w skale, zwana studnią niewiernych żon. W oczekiwaniu na wejście do zamku można usiąść przy stoliku znajdującej się tu kawiarni. Zwiedzanie wnętrz zamku rozpoczynamy od sali rycerskiej, ulokowanej w części pałacowej, służącej okazjonalnie jako sala balowa. Jest to dwukondygnacyjne pomieszczenie zwieńczone pięknym neorenesansowym stropem belkowym, z którego zwisają dwa interesujące żyrandole w formie pierścieni trzymanych przez cherubinów. Żyrandole wykonano z drewna, ale w sposób tak zmyślny, że do złudzenia przypominają odlewy z brązu.
Na wysokości drugiej kondygnacji wzdłuż zachodniej i południowej ściany ciągnie się galeria o bogatej dekoracji snycerskiej. Dolną część ścian zdobi dębowa boazeria wraz z bogato dekorowanymi drewnianymi portalami zwieńczonymi herbami dynastycznymi. W niej ulokowano również tajne przejście do innych pomieszczeń. Po stronie wschodniej, między oknami w typie porfenterów, uwagę zwraca neogotycki kominek oparty na kamiennych wspornikach z rzeźbami personifikującymi dobro i zło, ozdobiony fryzem architektoniczno-figuralnym. Z salą rycerską sąsiaduje sala marmurowa z marmurową posadzką i renesansowym sklepieniem krzyżowym wspartym na dwóch okrągłych filarach. Dawniej była tu zlokalizowana biblioteka mieszcząca około piętnastu tysięcy zabytkowych woluminów. Uwagę przykuwa biały renesansowy kominek, którym według legendy zamurowano nieślubne dziecko Ulriki, małżonki jednego z właścicieli rodu Nosic. Biblioteka została przebudowana na początku dwudziestego wieku, utrzymana jest w stylu gotyku Tudorów, zdobi ją drewniany strop. Biblioteka szczelnie zabudowana jest półkami pełnymi książek. Można tu zauważyć znaki masońskie, takie jak na przykład dwie stojące w niszy okiennej kolumienki o wielobocznych skręconych śrubowo trzonach, męska i żeńska, co w rycie masońskim nazywany jest rzędem południowym i północnym. Znaki masońskie widoczne są również w witrażach okiennych. Prowadzą stąd aż trzy tajne przejścia ukryte za ruchomymi regałami. Jedno do piwnic, drugie na ganek oraz trzecie, którego nie udostępnia się turystom. Jednym z nich przechodzimy na wąskie korytarze prowadzące do dawnych komnat mieszkalnych. Przechodzimy przez łazienkę przylegającą do komnaty książęcej. Z dawnej armatury zachowała się toaleta i urządzenia do hydromasażu. Pozostała została wymieniona na współczesną, jednak stylizowaną w dawnym stylu.
Ogromne zainteresowanie wzbudza słynna komnata książęca, będąca sypialnią ostatniego właściciela zamku. Centralne miejsce zajmuje w niej łoże z baldachimem, do którego nie wchodziło się z boku, jak to bywa zazwyczaj, lecz od przodu, co umożliwiały otwierane drzwiczki. Na wezgłowiu można zobaczyć łacińską inskrypcję Franges non flectes, co oznacza złamiesz, nie zegniesz. Jak głosi legenda, łoże wyposażone było w mechaniczną zapadnię przeznaczoną dla nałożnic właściciela, które stąd lądować miały bezpośrednio w zamkowej fosie. W komnacie obecnie można wynająć nocleg, co kosztuje niebagatela około tysiąca złotych za noc. Przechodząc przez kolejne pomieszczenia dochodzimy do komnaty córek. Jest to apartament składający się z sypialni i pokoju dziennego, który obecnie służy gościom hotelowym. Pokoje utrzymane są w stylu secesyjno-eklektycznym. Ściany zdobią liczne fotografie rodzinne rodu Gütschów. Przechodzimy przez salon Anny Marii, nazywany też salą portretową. Pomieszczenie zdobi piękny neobarokowy kominek, drewniana boazeria oraz portrety z wizerunkami władców z dynastii Piastów. Obecnie pomieszczenie to służy jako sala konferencyjna lub bankietowa. Stąd wiedzie tajne przejście do biblioteki i sali marmurowej. My jednak zmierzamy w podziemia, gdzie zlokalizowana jest zbrojownia i arsenał.
Widoczne tu zbroje, jak i inne eksponaty, to repliki wykonane przez wrocławskich metaloplastyków. Dużym zainteresowaniem cieszy się wystawa sprzętu łączności używanego przez Wojsko Polskie w okresie P R L u. Warto przy okazji wspomnieć, że według niepotwierdzonej teorii w czasie drugiej wojny światowej w zamku mieściła się szkoła szyfrantów Abwehru. Schodzimy niżej do skarbca, którego wnętrze strzegły stalowo-betonowe drzwi. Na wystawie zgromadzone są repliki części skarbu rodu Romanowów, w tym insygnia carskie, popiersia carów oraz ikony. Kończąc zwiedzanie, wchodzimy do pomieszczenia nazywanego winiarnią. Ktoś zadał sobie wiele trudu, aby jego część sprawiała wrażenie, że jest to winiarnia, choć znawcy tematu twierdzą, że pomieszczenie to służyło raczej innym celom. Jakim? Tego jeszcze nie wiemy. Pomieszczenie to jest jakby miejscem centralnym, w którym schodzą się tajne przejścia zamku Czocha, odkryte do tej chwili. Jest ono zabezpieczone w sposób, w który raczej nie zabezpieczało się takich pomieszczeń jak winiarnia. Każde wejście zabezpieczone było parą drzwi gazoszczelnych.
Tu znajduje się ciekawe urządzenie chłodnicze, twór postępowej myśli technicznej z lat dwudziestych dwudziestego wieku o nazwie Autofrigor. Jakim konkretnie celom miało służyć tu w zamku Czocha, tego również nie wiemy. Do pomieszczenia prowadzą bardzo specyficznie zbudowane schody, tak jakby miały służyć do transportu przedmiotów o owalnym kształcie, czy beczek z winem, a może czegoś innego. Z żalem opuszczamy zamek, lecz jeszcze raz spoglądamy na niego zza murów, wzdłuż których biegnie ścieżka spacerowa, prowadząca między innymi do przystani, skąd odbywają się rejsy wycieczkowe po Jeziorze Leśniańskim.